Szanowni Państwo, już niebawem październik, bardzo ważny miesiąc, jeżeli chodzi o profilaktykę raka piersi, nie tylko raka piersi, zasadniczo chodzi o wszystkie badania profilaktyczne dla kobiet. W związku z tym postanowiliśmy zorganizować koncert, postanowiliśmy, czyli moi muzycy Blue Angel Band, a również tancerki, które będą towarzyszyły mi podczas tego koncertu, właśnie na powitanie różowego października, czyli miesiąca, w którym kobiety szczególnie powinny się skoncentrować na badaniach profilaktycznych. I właśnie tego dnia zapraszamy już do sali widowiskowej. To są moje, że tak powiem, koleżanki, artystki, nauczycielki, które w ten sposób też chciałyby z tą akcją się w jakiś sposób solidaryzować i zachęcać inne panie do regularnych badań profilaktycznych. I na tę właśnie okazję przygotowaliśmy koncert profilaktyczny, również z akcją informacyjną dotyczącą profilaktyki badań raka piersi, badań dotyczących mammografii czy też szyjki macicy. Ten koncert oczywiście, tak jak powiedziałam, będzie to taki typowy retro koncert z piosenkami retro gwiazd, ale oprócz tego też byśmy chcieli tutaj duży nacisk położyć na informacje związane z profilaktyką. Koncert będzie 1 października, jest to sobota, o godzinie 19 w sali widowiskowej Podlasie. Tam oczywiście będą mogli Państwo oprócz dużej dawki fajnej muzyki, tańca posłuchać bardzo cennych informacji. Zapraszamy również mężczyzn na te spotkanie. To nie znaczy, że muszą być tylko kobiety, dlatego że no myślę, że to właściwie mężczyzna powinien zaprosić swoją ukochaną na tę imprezę. I Jeżeli ją kocha, to powinien jej właśnie zrobić taki prezent i zaprosić ją na fajny koncert.
jeżeli ją kocha, to musi.
Oczywiście nie zabraknie też słodkich niespodzianek i innych miłych części tego wydarzenia. Także zapraszamy. Oczywiście mamy tutaj partnerów medycznych, którzy będą nas wspierać taką rzetelną wiedzą z zakresu właśnie onkologii. Także zapraszamy na fajną dawkę artystycznych wyzwań.
Pamiętajcie o badaniach profilaktycznych.